Leo and Longevity nie żyje. Został znaleziony martwy w Tajlandii w domu u Tony'ego Huge'a.
Tony sent one of the girls in to do like a wellness check on Leo because he hasn't heard from him, and his door was locked. So they had to get the key, they had to go into the room, and they found out that Leo was dead. He was on his floor next to his bed with blood coming out of his nose and mouth, no pants on. I think that's what the article said. So I don't know if he was sleeping. I don't know what he was doing, but he was in his room and he was dead.
Leo był na pewno postacią kontrowersyjną i jak sam Nick, który raportuje jego śmierć, był lubiany przez jednych, nienawidzonych przez innych. Dzisiaj jednak nie przychodzę do Was po to, aby poinformować Was o tym, że Leo nie żyje, bo myślę, że social media i wszystkie portale bodybuildingowe oraz fitness już o tym trąbią, ale chciałbym porozmawiać o paradoksie, który prawdopodobnie spowodował jego śmierć.
Leo has a history with drugs and alcohol, and he abused both of them. Now, I'm just speculating because I don't know what caused his death yet, but the police said they're going to be doing an autopsy, so we'll get to the bottom of it, hopefully. But just speculating, you would have to think if blood was coming out of the nose and mouth, with Leo's track record of drugs and the way he pushes his pharmacology, something happened. I mean, something to do with drugs happened. But Leo loved to push the envelope when it comes to pharmaceutical drugs. Now, I'm not even talking about getting high. I'm talking about for his brain, for his energy, for his focus, for his health. So who knows what could have happened with all these drugs being stacked together.
Kanał Leo, czyli Leo and Longevity, jak sama nazwa wskazuje, mówił głównie o tym, jak podkręcić ludzkie możliwości, aby lepiej funkcjonować na co dzień i żyć dłużej. Mówiąc o podkręceniu naszych możliwości, mówię tutaj o użyciu różnego rodzaju substancji nootropowych, czy też leków, aby pobudzić działanie naszego mózgu, czy też poprawić działanie na przykład organów wewnętrznych, czy też zewnętrznych. Mogłoby się wydawać, że podkręcanie możliwości naszego organizmu jest czymś w zasadzie dobrym, dlatego że dzięki temu możemy poprawić nasze funkcje kognitywne, szybkość uczenia, zapamiętywania, czy po prostu funkcjonowanie naszych organów wewnętrznych, co w kulturystyce zwłaszcza jest dobre. I o ile poprawa funkcjonowania takich rzeczy jak serce, nerki, wątroba, żołądek i tak dalej raczej jest dobre, o tyle podkręcanie naszego mózgu, by czerpać z niego 110% możliwości, wydaje się pomysłem dosyć niebezpiecznym. Już przedstawiam, jak ja to generalnie widzę. Jeżeli mamy maszynę, niezależnie od tego, czy jest to ludzki organizm, czy na przykład samochód, podkręcanie jego silnika zawsze będzie powodować jego szybsze zużywanie. No bo jeżeli mamy samochód i podkręcamy możliwości naszego silnika, nie można oczekiwać, że żywotność tego silnika będzie dłuższa. Raczej, jeżeli eksploatujemy go mocniej, będzie krótsza. I tak samo wydaje mi się, że zadziałał organizm Leo. Oczywiście tutaj prawdopodobnie miał wpływ Inne rzeczy, takie jak na przykład używanie substancji rekreacyjnych, czyli po prostu narkotyków, w połączeniu z substancjami nootropowymi, co w konsekwencji było raczej zabójczą substancją. Oczywiście prawdopodobnie nikt za rękę Leo nie złapał, także ciężko jest stwierdzić, czy rzeczywiście takie rzeczy stosował, przynajmniej przed autopsją, która zostanie dokonana pewnie za niedługo. Ale pytanie na dzisiaj brzmi, czy stosowanie tego typu substancji i podkręcanie możliwości naszego mózgu jest rzeczywiście czymś dobrym lub też może być czymś dobrym, czy jest raczej nadużywaniem możliwości naszego organizmu, takim samym jak na przykład używanie sterydów czy innych substancji dopingujących. Jakie jest Wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzu na dole, bo jestem tego niezwykle ciekawy. Jest to dość ciekawy przypadek, zważywszy na to, czym zajmował się Leo, czyli kwestią wydłużenia jakości i długości życia, co w perspektywie tego, że zmarł mając lat 34, wydaje się być dosyć groteskowe.
But we have to assume something happened with recreational drugs because of the environment he's in. Because remember, he's living in Thailand with Tony Huge. He lives in Tony Huge's house. And that leads me to the next part, which makes me really concerned for Tony. Because just from doing a quick Google search, I found out that Thailand is very strict when it comes to recreational drugs. Now, I'm speculating, but Tony likes to have a good time. He likes to party. He likes to live his life very, very hard. He lives a very extreme lifestyle. At least I think so. And more than likely, Tony probably had recreational drugs in that house because Tony likes to party. And if that's the case, think about this. Tony's not there, and police are running around his house and they're cleaning up a dead body. They're looking for anything to possibly point to the cause of death. At the end of the day, this is Tony's home that Leo died in. This is not Leo's home. This is Tony's home. And God help Tony if Leo dies from something they find in this house. And that's it for Tony. I mean, that is literally it for Tony. Because if the Thailand laws are as strict as they say they are, I really am worried about Tony because he probably will just get life in prison if that's the case. But
Ciało Leo zostało odnalezione w domu Tony'ego Huge'a, który jest znany z imprezowego życia i ze stosowania różnego rodzaju środków, nie tylko sterydów, nie tylko leków, ale również substancji rekreacyjnych. Ci z Was, którzy śledzą fitness social media, wiedzą, że nie tak dawno temu, dosłownie parę dni wstecz, o zabójstwo został oskarżony jeden z guru bodybuildingowych, czyli Coach Amin, który został oskarżony o rozprowadzanie substancji, która spowodowała śmierć u jednego z kulturystów. Pytanie moje, Kolejne, które zadaję Wam, jest takie, co myślicie o sytuacji Tony'ego Huge'a w tym momencie. Znamy jego przeszłość, wiemy, dlaczego musiał przenieść się ze Stanów Zjednoczonych i w zasadzie zamknąć nie jeden ze swoich kanałów. Jest znany z tego, że substancje rekreacyjne używane są u niego od lat, a teraz jeszcze znaleźli ciało jego kolegi u niego w mieszkaniu, który potencjalnie zmarł właśnie ze względu na przedawkowanie lub też stakowanie różnego rodzaju substancji.
I don't know. I have no idea what the laws are in Thailand. I know nothing about Thailand. So this is all speculative. But all I can tell you is that if you own a home and someone that lives there, it's paying rent, that's your roommate, and they die or they overdose from something, you're going to get questioned a lot. They're going to find out what the hell's been going on. They're going to find out about you. They're going to find out about Tony's history from leaving the USA, why he's in Thailand. And eyebrows are going to get raised. Red flags are going to be waving in the sky over Tony Huge's home right now. If I was Tony, I'd be very, very concerned.
Ciekawi mnie nie tyle śmierci i przyczyny śmierci samego Leo, dlatego że jest to rzecz oczywiście przykra i rzecz, która tak naprawdę nie powinna nas interesować, ale bardziej to, co stanie się teraz z Tonym i czy będzie to jedna z największych afer lub też jedna z większych afer, jakie ostatnio można było usłyszeć w fitness social mediach. Na dzisiaj to już tyle. Jeżeli komuś ten materiał umilił troszeczkę czas na cardio, czy też po prostu wniósł coś do jego życia, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz na dole i udostępnijcie ten materiał, jeżeli istnieje taka możliwość. Widzimy się w następnym materiale na kanale.